Nie prowokuj mnie, bo teraz ci nie wyjebie, kurwa. Ciesz się, kurwa, że masz litość tutaj od pana. Jeszcze cię trochę pomęczę. O, widzisz, kurwa.
Ty jeknąłeś w tym momencie?
Widzisz, trochę męczysz, kurwa.
Ej, ty jeknąłeś w tym momencie, ty kurwa?
Zamknij to sobie, kurwa. Nie prowokuj mnie.
Co?
On jeknął w tym momencie?
Odejdź.
No za chuj ty mnie tykasz, no kurwa, ty jebać ci znowu.
Dobra, no to...
<laughs> Onej, onej.
O!
O nie, no kurwa.
No i tknął.
No, nie no.
No i tknął.
Berek to był, kurwa.
O nie! O jednej, drugiej. Ja pierdolę.
Szmato jebana, nie będziesz dotykał, kurwo.
Ej, ja się, ej, jak,
No i na chuj ty, daj, na chuj
Aż z butami poszło.
olejnik.
Podbijasz, kurwo.
tykasz, kurwa, frajerze jebany.
Na chuj podbijasz, kurwo jebana.
Ale kurwo mądry jesteś, kurwa.
Ej, ale, ej, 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 nie,
Ale coś ci nie wyszło, kurwa.
Bo go dotykał.
chłopak, chłopak, ej, ja poproszę, kurwa, tylko,
Ty myślisz, że ja coś poczułem, kurwa? Myślisz, że ja coś poczułem?
A ja wam powiem
Wypierdalaj, kurwo jebana.
Pierdol się, kurwo.
więcej. A ja wam powiem więcej, panowie, bo tutaj się zrobiło tak gorąco, studio zdemolowane, a my...
ale nie, ej, nie, nie,
Aj!
Gorąco, że kurwa musi ochłonąć.
ej, ej, nie przesadzamy, Kurwa.
Kurwa musi ochłonąć. Kurwa musi ochłonąć.
Kurwa.
Ochłonąłeś już? Ochłonąłeś?
Oblałeś pana ochroniarza.
Panowie, mam nadzieję, że ochłoniecie, ponieważ mamy na linii Grendiera.
A pana ochroniarza przepraszam.